Piotr, po dwóch sezonach w Zawierciu nadchodzi czas na Gdańsk. Skąd taka decyzja?
Decyzja była podyktowana chęcią większej regularności grania, czasu spędzonego na boisku i pod tym kątem rozglądałem się za zmianą, za jakimiś nowymi wyzwaniami. Cieszę się, że pojawiła się oferta z Gdańska, bo zawsze tego Gdańska byłem ciekawy, tego klubu i tego miasta. Dlatego zdecydowałem się na zmianę i mam nadzieję właśnie, że tego czasu na boisku będę miał tutaj w klubie więcej.
No właśnie, już przenosząc się z Bełchatowa do Zawiercia, też mówiłeś o tym, że chcesz jak najwięcej grać. Te dwa sezony w Zawierciu były dla Ciebie udane, na pewno z brązowym medalem sezon musiał być udany.
No tak, na pewno również tamta zmiana klubu też była podyktowana tą chęcią gry, chęcią spędzania tego czasu na boisku. I faktycznie tak to wyglądało w tym pierwszym sezonie w Zawierciu, kiedy grałem zdecydowaną większość spotkań. W drugim sezonie jednak ten skład został nieco przebudowany, dużo bardziej wzmocniony. Przez to no, w ostatnim sezonie tego czasu nie było tak dużo, jakbym chciał. No dlatego też ta decyzja właśnie o zmianie. Natomiast ostatecznie no cieszę się, że ostatni sezon również zakończył się takim osiągnięciem jak brązowy medal. To też milej zakończyć sezon, wiadomo, z medalem na szyi.
Do Gdańska przenosisz się razem z żoną. Walory miasta również miały wpływ na Waszą decyzję?
No zdecydowanie. Wiadomo, że Gdańsk jest bardzo turystycznym miastem i są ku temu, wiadomo, powody. Jest morze, jest piękna architektura, dlatego na pewno ze wszystkim się zaznajomimy, będziemy oglądać i miasto, i spędzać czas na plaży. Dlatego no to też, wiadomo, była jedna ze składowych tej decyzji, szczególnie że ostatnie no, 4 lata spędzałem raczej czas w mniejszych miejscowościach, jak Bełchatów czy Zawiercie. No to teraz myślę, że taka pozytywna zmiana na większe miasto i więcej możliwości.
Mamy już w drużynie studenta psychologii, będziemy też mieć programistę. Rozwijasz cały czas tę pasję do programowania?
Tak, staram się w wolnym czasie cały czas czegoś nowego uczyć, podtrzymywać tą wiedzę, którą już zdobyłem.
Wiadomo, że to jest bardziej hobby niż jakieś zajęcie takie na większy etat, bo jednak przede wszystkim skupiam się na trenowaniu i na graniu w siatkówkę i to jest mój priorytet w tym momencie. Natomiast to jest taka odskocznia, którą lubię i przy której lubię spędzać czas, ale no też zawsze muszę znaleźć odpowiedni balans, bo duża, duża ilość godzin przed komputerem też nie sprzyja temu odpoczynkowi i regeneracji, dlatego zawsze muszę znaleźć odpowiednią proporcję. No ale nie ukrywam, że lubię i spędzam przy tym trochę czasu.
Do Gdańska przychodzisz jako brązowy medalista Plus Ligi. Wcześniej zdobywałeś medale i puchary w Belgii. Jakie są Twoje oczekiwania na ten nadchodzący sezon?
Będziemy rozmawiać o tym ze sztabem i z chłopakami, jak się spotkamy już wszyscy i zaczniemy te treningi. Wiadomo, że będziemy na pewno celować wysoko. Takie są też moje aspiracje, przychodząc tutaj, żeby walczyć o jak najwyższe cele. A co sobie ustalimy już konkretnie ze wszystkimi, do czego będziemy dążyć, no to się okaże za kilka miesięcy, kiedy się poznamy i też zobaczymy, no jak nam to wszystko wychodzi.
Okres przygotowawczy do sezonu zaczniemy 1 sierpnia. Jakie są Twoje plany na najbliższe tygodnie? To jest i praca indywidualna, i odpoczynek? Czy już jesteś po jakichś krótkich wakacjach?
No właśnie za kilka dni wylatuję na wakacje. Nie będzie mnie około 2 tygodni w Polsce. Zobaczymy, co na tych wakacjach będę robił. Myślę, że nie będę tylko leżał na plaży i odpoczywał, jednak lubię też bardziej aktywnie spędzać czas, nawet jeśli jest to wypoczynek. A po powrocie już na pewno skupię się na przygotowaniach i dostałem już wcześniej zresztą rozpiskę od Wojtka Bańbuły i troszkę już tej siłowni robiłem do tej pory. Dlatego po powrocie dalej będę to kontynuował i już można powiedzieć zaczynam pracę pełną parą do przygotowań, no i dalej przygotowania.